Witam was. Dziś zagramy. No wiecie w co, nie chce mi się tej nazwy wymawiać. Był w tej grze nawet update, co dziwne. I ten update jest chujowy. Tylko tyle mam do powiedzenia o tym update'cie. Zaraz zobaczycie, jak jest chujowy. To nie jest chujowość tego update'u, to znaczy, a widzicie, 5 gemów. Mówiłem, że już jest to pay to win, a teraz to jeszcze pogorszyli. Czy ci twórcy gry w ogóle słuchają ludzi? Zaraz jeszcze zobaczycie większe pay to win. Kurwa, ci twórcy tą grę jeszcze bardziej utrudniają. Pewnie utrudnili tą grę, bo zauważyli, jak w nią dobry jestem. Ja pierdolę! Nie no, oni jeszcze tych bramkarzy chyba polepszyli. Jak ten bramkarz to obronił? Skorpiona obronił. My teraz te dwa gemy chuja dają, bo jedyne, co za gemy w tej grze się da kupić, to właśnie rewindy. A teraz jeden gem nie starczy, tylko 5. A 5 gemów się zbiera tak długo. Jeszcze dodali pasa pay to win, bo za free to chuja to da. Takie rzeczy to kurwa zmarnuje w jedną sekundę gry. A pas to taki drogi, to chuj wie. I patrzcie. Te boosty też podrożyli, kurwa. Ci twórcy tej gry są chujami jebanymi. No ogólnie tu chyba nic nie dodali. Te naklejki nadal są, kurwa. I po chuj one są, to ja nie wiem. Mogę to kupić. No nie, nie mogę nawet tego kupić. No i to zresetowali jeszcze. W treningach chyba nic nie zmienili. Więc te update'y bardziej są na pay to win dodawane, a nie kurwa na ulepszenie tej gry. Bo chyba nic się tu nie zmieniło.
Ja pierdolę. Złość to już nawet. Kurwa. Ten. Co bo gram. Ale teraz akurat karny świetnie wykonany. Muszę się polepszyć jeszcze w tej grze. Jeszcze mi zostało w tej karierze dużo sezonów, więc jeszcze mogę zostać GOATem. No kurwa! Crossbar jebany! Jeszcze pokażę wam, co znalazłem w tym update'cie. Jaka jest kariera, no. No to tu na końcu jest GOAT. To jest progres. Na 10. levelu dopiero jest GOAT. I patrzcie, tu są osiągnięcia. I zobaczcie, jak mi brakuje. Striker Collector, nie wiem za co, GOAT to wiem za co, bo tam jest i 1000 goli. Na razie mam niecałe 700, więc dużo. Ale za to osiągnięcia nie dostaje się żadnych nagród, to też jest chujowe. Bo w innych grach za osiągnięcia są jakieś nagrody, a w tej grze nie ma. Więc kurwa, te osiągnięcia chuja dają. Ci twórcy gry naprawdę powinni tu tyle rzeczy dodać. Ale przewrotka! Co się tu dzieje? O rany boskie święte! Co to był za gol niewiarygodny! Coraz lepsze te gole. Ja już nie wiem, jak to skomentować. Serio.
I El Matador kurwa ode mnie niby lepszy. Jak on kurwa nagrał z tej gry dwa TikToki i te wszystkie jego gole, które pokazał, są przeciętne. Takie gole to ja strzelam na każdym odcinku. I on się nadal uważa za lepszego. Niech pokaże więcej goli swoich, jeśli chce udowodnić, że jest lepszy, kurwa. Ja naprawdę nie wiem, po co jeszcze o nim gadam, jak on jest takim no-name'em, że on tylko się próbuje wybić, jebany. Bramka z broni, chujebany. I kolejna przewrotka. No i to jest ta forma niesamowita. Teraz euro kwalifikacje, to jest też ważne. Bo jeszcze nie wygram euro. Ale gol, ale rzut wolny. Forma mi tylko rośnie już. Już mi nie spada forma. Co to jest? Ja jestem niesamowity. Ho, ho! Hat-trick z Chorwacją! Ja już jestem lepszy od Lewandowskiego. Już Lewandowski mi może buty czyścić. To teraz ja jestem najlepszym Polakiem w historii.
You guys, I am obsessed with this game and I can't stop playing. Like, it's bad. Download it and let me know if you're obsessed.
Co to jest? I oni myślą, że ja kliknę. To kurwa się nie nabiorę. West Ham. Aj. No nie no. Ciężka to była pozycja.
Jest! Remis. Ale słabo nam idzie w lidze. Też trzeba dodać więcej kolorów włosów do tej gry. To też minus. To była sytuacja nie do strzelenia. Znaczy dało się strzelić, ale nie z takim skupieniem. Piękny gol. Kolejny piękny gol! Nie wierzę w siebie, że ja taką formę uzyskałem. Choć tu mi się wydaje, że to było od bramkarza, ale tego pewny nie jestem, więc zobaczę powtórkę. No od bramkarza. Piękna bomba. Kolejną rzecz nową dodali. Tam leżał taki typ pod murkiem. Chyba tego nie było wcześniej, albo tego szczególnie zauważyłem. Więc muszę pochwalić twórców, że nowe szczegóły dodali do tej gry. Bo troszkę zauważyłem szczegółów, ale na chuj mi szczegóły. Ja chcę konkrety.
Świetna wizja. No i gol! Pierwszy gol w tym meczu i nie ostatni. Ja gwarantuję to. No chuj! To jednak mógł być ostatni gol, ale się postaram, żeby nie był. Oj, za nisko będzie, coś tak czuję. Oj chuj, oj chuj! Przepraszam. Kurwa, oszukałem was. Ale gol! Cudowny. Chcę zobaczyć. Co to było? Ja się pytam. No jak on to broni? Ja się pytam. Czemu oni jeszcze tego nie zauważyli, że czasami to jest nierealnie trudne strzelić im gola? No i za wysoko. A nawet nie, bo bramkarz broni. Nerf goalkeeper. Bo kurwa, to co on obronił w tym meczu, to jest jakieś niewiarygodne.
Pierwszy gol. No, ale bomba! Ale katapulta w nodze! To jest po prostu niewiarygodne, jakie bomby on puszcza czasami. Takie rakiety nawet w prawdziwym życiu w piłce nożnej nie wchodzą. A to jeszcze nie koniec, a jednak koniec. A jednak nie koniec. Ole przewrotka piękna. Ostatni mecz w odcinku i też jeden z ważniejszych. Euro wcale nie jest mniej ważny od World Cup. No i piękna kolejna bomba! To jest po prostu niewiarygodne, że w tym meczu takie gole wpadają.
So I was
To jest bardzo ciężka sytuacja. No i nie, to było za trudne dla mnie, za duże, no za duża wysokość. Znaczy no, trudne to było. No i crossbar jebany, zajebany, kurwa, poprzeczka pierdolona. Ja pierdolę. Czy to jest realistyczne?
Ta gra jest ekstremalnie za trudna. Ci twórcy jej nie testowali? Już ja to pytałem, ale nie odpowiadał mi twórcy. Oni mają w dupie mnie, że jestem najpopularniejszym youtuberem z tej gry prawdopodobnie. No i właśnie, no on se to przecina, jakby nie wiem co, jakby ta piłka leciała 2 km na godzinę.
Czas na językowo.
Mi jest po prostu smutno, bo mi się wydaje, że ta gra jest za trudna. Że kurwa nie dość, że ona ma już taką funkcję, ta piłka tak jakby trzeba ją dobrze trafić, w dobre miejsce kliknąć, to jeszcze te NPC-ty utrudniają, które są dobre. Jeszcze bana poprzeczka. Tylko są dowody. Ta gra jest za trudna. No to powinno być tak zrobione, że ta gra się lituje i tak wylicza to specjalnie, żeby to wpadło. Albo chociaż tak pomaga. No akurat teraz nie musiała, bo teraz było łatwo akurat, ale to jest za trudne. Ja widziałem, czytałem opinię o tej grze i inni też piszą, że jest za trudna, więc to nie ja jestem nubem, tylko ta gra jest taka trudna. No ja pierdolę. Chuj się wsunął tak jak nie potrzebował. Nie wierzę w tą grę. Usuńcie ją! Jebaną grę. No to powinno wpaść według strzałki. No i wpada. A to naprawdę mi sprawia opór. To powinien być choć jeden rewind free na rundę, bez płacenia po poziomie trudności. Przecież nikt za pierwszą próbą nie zrobi niektórych poziomów. I wpada. A tak wpada lekko.
No i bramkarz to broni. Rozumiem, że ten strzał może był blisko bramkarza, ale mocniej się nie da. A gdyby w drugą, to obstawiam, że też pobronił. Ja muszę psa po tej rundzie sprawdzić koniecznie.
Liga Mistrzów w piłce ręcznej w środę na żywo w Eurosporcie 1.
Dobra, jeszcze raz ten rzut wolny. To go wykonam lepiej. No jak to? W mur się uderzyło. Ja pierdolę, twórcy tej gry powinni to przemyśleć. No i broni to, jeszcze nawet się nie rzuci, tylko po prostu rękę wyłożył. Ten bramkarz nie jest za duży na tą bramkę. No jebane powiadomienie, kurwa, jebany Bayern Monachium! Kurwa, musiał strzelić gola. Chuj ci w dupę.